Blisko 80 dzieci uczestniczyło w zawodach Grand Prix w pływaniu, które we wtorek 21 czerwca odbyły się na pływalni Delfin w Kozienicach. Do rywalizacji przystąpili uczniowie i uczennice drugich i trzecich klas szkół podstawowych z Kozienic oraz Brzeźnicy i Ryczywołu. Zawody były podsumowaniem całorocznego cyklu nauki pływania prowadzonego na pływalni. Dzieci startowały na dystansie 25 metrów, czyli jedna długość basenu, w stylach grzbietowym i dowolnym. Młodzi pływacy dopingowani przez rodziców oraz kolegów i koleżanki dawali z siebie wszystko. Czasami brakowało sił, ale każdy ukończył swój start. Naturalnie wszyscy chcieli wygrać, jednak tak naprawdę nie chodziło przecież o miejsce na podium. Najważniejsze, by dzieci umiały pływać i pewnie czuły się w wodzie. A sportowa rywalizacja z pewnością, przynajmniej niektórych, zachęci do jeszcze intensywniejszych treningów. Jednak jak to w każdych zawodach, ktoś musiał wygrać, ktoś zająć drugie, a kto inny trzecie miejsce. W klasach drugich wśród dziewczynek na najwyższym stopniu podium w obu stylach stanęła Zuzia Hołuń z PSP 4. W grzbiecie druga była Klara Bednarek z jedynki, a trzecia Zosia Cholewińska z dwójki. W stylu dowolnym drugie miejsce zajęła Wiktoria Garbarczyk z jedynki, a trzecia była Klara Bednarek. Wśród chłopców w klasach drugich podium w obu stylach wyglądało identycznie. Obie konkurencje wygrał Michał Seredyn z trójki, przed Pawłem Wronką i Kacprem Nastulą, obaj PSP numer 4. Podobnie było w przypadku dziewczynek z klas trzecich. Dwa razy triumfowała Maja Wasiłek z czwórki. Dwukrotnie drugie miejsce zajęła Agata Traczyk z dwójki, a na trzecim stopniu podium w obu stylach stanęła Zosia Boryczka. W gronie ich kolegów pływanie na plecach najlepiej opanowali uczniowie PSP numer 3. Wygrał Albin Dąbrowski przed Błażejem Zawadzkim i Aleksandrem Rożkiem. W stylu dowolnym na pierwszym miejscu Błażej Zawadzki, drugie dla Albina Dąbrowskiego, a trzeci był Mikołaj Sekuła z PSP numer 1. Oprócz startów indywidualnych rozegrano także wyścigi sztafetowe 4x25 metrów w stylu dowolnym, w których szkoły reprezentowało po czworo uczniów z najlepszymi czasami. W gronie klas drugich wygrały dziewczynki z PSP numer 1 przed trójką i czwórką, a wśród chłopców sztafeta z trójki okazała się minimalnie lepsza od drużyny PSP numer 4. W rywalizacji klas trzecich, zarówno wśród dziewczynek, jak i chłopców, na pierwszym miejscu PSP 3. Wśród dziewczynek druga była szkoła numer 4, a trzecia jedynka. Zaś wśród chłopców na drugim miejscu reprezentacja dwójki. Młodych pływaków dekorowali dyrektor Kaceris Marcin Zmitrowicz oraz trenerzy pływania, pod okiem których dzieci w kończącym się roku szkolnym doskonaliły swoje umiejętności: Dominika Rybak, Janusz Abramczyk i Roman Murawski.
Najlepsi w każdej kategorii otrzymali pamiątkowe statuetki, pierwsza trójka dyplomy, medale i drobne upominki, a sztafety także puchary. Dla wszystkich uczestników organizator zawodów, czyli Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu, przygotował słodkie nagrody.